Witam Was serdecznie na moim kanale poświęconemu dronowi D J I Phantom trzy. Mam wersję tutaj standard. Drona już przygotowałem do lotu. Chciałbym dzisiaj Wam zaprezentować e, jedną z funkcji inteligentnych lotów e, naszego drona. Będzie, będą to loty e, po punktach, po wyznaczonych punktach. No, zapraszam do oglądania. I tyle, startujemy. Na samym początku wystartujemy naszego Phantoma.
The home point has been take off.
Dobra, wisi. Lecimy kawałek. Dobra. Dobra, dobra. Aby rozpocząć naszą przygodę z naszymi e, inteligentnymi lotami, e, trzeba przełączyć naszego drona w, przyciskiem S jeden w tryb lotu F G P S. W tym celu przycisk S jeden z pozycji górnej przerzucamy na pozycję dolną. Pokazało nam się tutaj w lewym górnym rogu, że jesteśmy w trybie F G P S. Na dole wyskoczyły nam nasze, e, nasze, nasze tryby tutaj lotu, jakie są dostępne dla tego drona. Wybieramy sobie Waypoints. No i trzeba zacząć od nagrania, gdzie ma nam dron e, zacząć e, od nagrania pierwszego waypointu, czyli wybieramy opcję Start Recording Waypoints. Dobra, wznosimy się na około dziesięć metrów, bo tak system mi ostatnio kazał, że co najmniej dziesięć metrów muszę być nad ziemią. Mamy dziesięć, mamy ponad dziesięć, kamerę sobie trochę obniżę. Dobra. Dobra, cofnę go trochę. Tak. O, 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 o. I załóżmy, że to będzie jego pierwszy punkt. Wciskamy record, to będzie punkt startowy. Zaznaczy nam się on tutaj. Dron go zapamięta. Musimy obrać kolejny punkt. Tak. No to lecimy w prawo.
Dobra. Dron jest całkiem spory kawałek drogi od nas. Tak. Kamerkę podniesiemy do góry. Podniesiemy go do góry. Na przykład, że na drugi punkt będziemy mieli gdzieś tutaj. Na trzydziestu metrach. Albo trochę wyżej. Będzie widać panoramę miasta. Dobra. Dzisiaj trochę po deszczu. Mgliście. Dobra. To będzie nasz drugi y, punkt. Mamy zapisane dwa punkty do przebycia około osiemdziesiąt metrów. Zróbmy sobie jeszcze jeden punkt. Zasuwa, zasuwa, zasuwa. Zasuwa. Ładnie. O. Niech zawiśnie tutaj. Dobra, to będzie trzeci punkt. Mamy już sobie zrobione trzy punkty. Wprowadźmy go bliżej do naszego bazowego punktu. Obniżymy mu lot. Dobra. No nagranie nie będzie zbyt ciekawe. No dobra. Tam mniej więcej gdzie żeśmy tutaj zaczęli naszą przygodę. Jeżeli nie chcemy już więcej naszych punktów waypointowych dodawać, robimy done. Tutaj mamy do wyboru prędkość, z jaką on ma to robić. Zrobimy sobie około dwa i pół metra na sekundę. Jak ma się zachowywać nasz dron? Ja zaznaczę sobie free mode, żeby móc go chociaż obracać. Żeby kamera cały czas na przykład była sfokusowana na mnie. To będę mógł obracać kamerą góra, dół i, i na boki drona tego. I drona sobie tak obracać wokół, wokół, wokół własnej osi. No i co ma zrobić po końcowym, po zakończeniu misji? No ja mam tutaj opcję, że ma wisieć w danym miejscu, sam go potem sprowadzę, tak? Robimy start, wyskakuje nam informacja. Eee, a tutaj zmienię sobie, że siedemdziesiąt metrów to będzie nad drzewami.
Tak, jak w razie czego by nam bateria zękła. No i dron przylatuje do nas. Dobra. Obniża lot. I jest tutaj. Oj, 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 oj. I zaczyna misję. Robimy hide, bo nic nie widzę. Dobra. No i leci po skosie ładnie. Do góry. Ładnie leci po skosie do góry. Możemy sobie operować kamerą, obracać drona, podnieść widok i uzyskać jakieś płynniejsze, płynniejsze tego. Już pierwszy punkt mamy za nami. Dron zaczął zmierzać w kierunku drugiego punktu, czy trzeciego ostatniego. No tak, że tak powiem. No i to właściwie za chwilę zakończy nam misję i zawiśnie. O, to jest zakończenie. Oczywiście nad dronem dalej nie możemy zbytnio kontro- kontrolować jego lotu, bo po prostu zaczął wisieć w miejscu i nie można go w jakiś sposób sprowadzić. E, więc misję trzeba zakończyć. Exit. Że zawiśnie. Teraz odzyskujemy kontrolę nad dronem i możemy go prowadzić do nas bliżej. No, i to by było wszystko z naszych waypointów. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi. To nie jest to skomplikowane. Trzeba nad tym sobie popraktykować, będzie można uzyskiwać bardzo fajne ujęcia co do tego. Dobra. To by było na tyle. Przechodzimy w tryb G P S. Okidoki.